Siemson. Taka Xsara Picasso. Staruszek, nie? Czyli takie jak lubię. Wysypało się B S I, podobno coś tam nie działało. Ani awaryjne, ani mm, kierunkowskazy. Nie wiem. Dużo rzeczy nie działało. Samochód odpalał. Ktoś wpadł na pomysł, żeby kupić drugie i wsadzić. No, wszystkie te funkcje wróciły, ale samochód przestał odpalać. Nie wiem, czemu jeszcze na tym odpalało. No i oczywiście przebieg się przepisał, nie? No to będą sobie musieli to w cepiku tam uregulować. A w tym rozbierzemy sobie je, zobaczymy. Może jakaś będzie widać coś ciekawego. Ja jeszcze tego nie rozbierałem. Czy to po zalaniu, czy coś, bo te Xsary Picasso lubiły się właśnie zalewać w miejscu B S I. Gdzieś tam szybą czy czymś, nie wiem. Kilka razy miałem takie po zalaniu. O, było coś, no. No. Działo się, działo. Dobra, ja sobie to tutaj jeszcze wyłuskam, tą płytę. I sobie popatrzymy, co z drugiej strony. Dwa razy wymieniałem już takie B S I. Właśnie przez zalanie. O, tutaj całe to zalane było. O, tak jak i tutaj w sumie. Tu są też kierunkowskazy awaryjne. I na początku chciałem sobie wymienić tylko tą płytę tutaj, bo to jest, ona tak jest umiejscowiona, że to się bardziej tutaj zalewa. No a cała cyfrówka nietknięta, nie? Jeżeli chodzi o zalanie. Tak samo jak tutaj widzę. Ale, ale. Cofnęło się. Nie pamiętam, chyba kierunkowskazem jednym. I w obu przypadkach, co wymieniałem, uszkodziło procesor i musiałem procka klonować, odczytywać i programować tego skupionego B S I, nie? To już jest i tak po ptokach, bo jest i tak przebieg już się przepisał do licznika. Teraz jakbyśmy nawet uruchomili to B S I, w sensie to oprogramowanie wgrali do tego nowego, nowawego, to znowu przebieg z licznika przepisałby nam się do, do B S I, bo zawsze przepisuje się większy, czyli z tego, skoro się już, bo z tego co mi mówił, to przepisał się już przebieg większy. Także to chyba będzie tak, że nie będziemy tego robić. Zamontuję sobie to, zgłosi sobie w cepiku tamten przebieg.
A my sobie chyba zrobimy offa w sterowniku silnika. Staruszek, już tam nie, nie będziemy się tu rozczulać. Nikt go chyba nie ukradnie. Chociaż kto wie. E D C piętnaście C, E D C piętnaście C dwa. Tutaj trzeba we flashu i we promie zrobić, poczynić zmiany we wsadzie, żeby wyłączyć I M O. No i jeszcze trzeba dwa piny odłączyć od sterownika silnika. To zaraz sobie wszystko powiemy. W sumie to po co ja go rozkręcam? Najpierw sobie sprawdzę, czy da się go odczytać w pełni po, po złączu, nie? Odpalę, przyniosę Fox Flasha, odpalę i zobaczymy, czy może jest tutaj dla tego sterownika opcja full, full odczytu, nie? Bez rozbierania, bez żadnego buta, bez, bez niczego. Tak sobie to najpierw sprawdzę, żeby niepotrzebnie nie otwierać, nie? I tak to rozebrałem, bo po pierwsze tutaj trzeba wlutować trzy rezystory, znaczy nie trzeba wlutowywać, można do złącza podłączyć. No ale znowu jakieś żabki, kombinowanie, to wolałem sobie rozebrać się tu przylutować. A druga sprawa, to już odłączę w środku w sterowniku te linie I M O, które trzeba odłączyć, żeby tam już nie musiał się motać ten, co to będzie zakładał. Kolega po fachu, no ale nie trudno o pomyłkę. Dobra, idziemy na kompa. Mamy tutaj uruchomione. Tak wygląda podłączenie. No tutaj właśnie pod... dużo jest plusów. Musiałem te przejściówki... A, tu jeszcze jedna masa powinna być. Nie wiem, ja jestem bez tej masy. W ogóle mogłem sobie zmierzyć, czy te plusy nie są razem. Niektóre czasami podają tyle połączeń, a w rzeczywistości są razem. E, dobra, no i tutaj przez te rezystory do tej dodatkowej taśmy takiej kolorowej, co w Foxa wpinamy. E, I D się odczytało. Odczytam sobie teraz flasha. F L S. Zapisz. Zobaczymy, czy pójdzie bez tej masy. Wyłączyć. Dobra, ok. Włącz. Włączone. No, podepnę jeszcze tą masę. Dobra, jeszcze raz. Włączone.
A, wziąłem sobie to w trybie boot, bo przecież mnie tu już targało. Niestety tylko flash sobie odczytamy w trybie boot, a EPROM to sobie już wylutuję. Dobra, niech się czyta. No i co, flash mam zgrany dla backupu. To jest to takie podłączenie, że niby full mode na, bez rozbierania na, na stole, co próbowałem wcześniej, ale no jakoś to nie działa. Nie będę się tu rozczulał nad tym. W trybie boot odczytałem sobie flasha, przez co nie będę musiał go wylutowywać fizycznie. A EPROMik sobie wylutuję fizycznie, też sobie go zgram i wrzucam pliki z offem. Mamy odpaloną U P, wybrany układ dziewięć pięć P zero osiem. Odczytamy sobie go. Odczytany. Ja sobie go oczywiście zapiszę. dziewięć pięć P zero osiem. Ok. No i w sumie już sobie mogę załadować tutaj plik z wyłączonym I M O do EPROMu. OK. No i programuj. Weryfikacja przeszła. No to odpalam jeszcze Foxa i wrzucam wsad do flasha z wyłączonym I M O. OK. Wybierzmy sobie nasz flash I M O off. OK. No i co? I zasilanie. Write. Odpinam teraz buta, czyli ten, co był do, do flasha jest przylutowany i tam szary, szarym przewodem z Fox Flasha. No dobra, wrzuca się. Wrzuci się, to wlutuje EPROM i no i odetnę jeszcze te wyprowadzenia. No i trzeba sobie piny od, od, odciąć. No jeden tutaj da radę odciąć, ale ten drugi już nie, bo on tam jest w głębi. Jednego odetnę, a drugi tutaj wy-, wygiąłem, żeby kolega, co to będzie montował, żeby wiedział, który w, we wtyczce obciąć. W sumie mogłem te oba wygiąć, albo nie wiem co. No. Czasami jest tak, że się potem pomylą mnie te, przetną i no nie działa. Trzeba odciąć trzydziesty szósty i sześćdziesiąty szósty pin. To jest ten tutaj. Tu są te grube.
Jeden przerwa i ten, i ten nad nim, te dwa o. Co to ostrość taka jakaś dziwna. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć grubych, jeden cienki i ten następny cienki to trzeba odciąć i ten zaraz nad nim co jest. Składam to, bo tu jest wszystko już ulepione tym. Przed chwilą ręce myłem znowu i tak to jest z tym wszystkim. Poskładane, to też złożę dziadostwo. Tak by wyglądało imo z takiego paździerza. Muszę powiedzieć Wolanowi, żeby mi tu wyczyścił. Tyle. Na razie, do zaś.